To się nazywa elegancko zacieniona ławeczka. Dziś mija dziesięć dni od zamknięcia estakady w Chorzowie. Mieszkańcy Chorzowa pewnie w dużej części powiedzieliby:
Luckiest guy in the world. I mean, help me God, help my fuck.
Dziękuję ci, Panie Boże.
It's life is great.
Kurwa, jest w pytę.
Jednak myślę, że mieszkańcy miast sąsiednich, zwłaszcza Bytomia, Tarnowskich Gór, Radzionkowa i innych miejscowości, których ym, pomieszkańcy dziennie chcą się dostać na przykład do roboty, na studia albo do szkoły, zwłaszcza środkami telekomunikacji miejskiej, no obstawiam, tego entuzjazmu mogą nie podzielać. A ja, jako że mam do załatwienia w Katowicach jedną ważną biznesową sprawę, to wybiorę się tam właśnie wspaniałego wiosennego Bytomia. Środkiem komunikacji, telekomunikacji, przepraszam, miejskiej, jakim jest autobus, bo tramwaje to nie wiem, czy tam w ogóle jakoś dojeżdżają teraz. I zobaczymy, ile to w warunkach bez ast-, bez estaga-, be, zobaczymy, ile to bez estakady zajmie. Estakada już jest ogłoszone, że zamknięta będzie do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli bieżącego roku. Oczywiście to jest taka data wymyślona, bo jasne, że po tym nie będzie nagle otwarta. Ja myślę, że takiego paraliżu komunikacyjnego to nas czeka co najmniej kilka lat. Nawet jak skądś tam się cudownie wyczasną pieniądze na zrobienie tam czegoś. Ogólnie to ponoć są jakieś zalecenia, że ma ta estakada być tam podparta, żeby jeszcze postała jakiś czas, no i w tym czasie mm, zbierać kasę i rozkminiać, co z tym zrobić dalej. Z tego co wiem, to władze miasta Chorzowa, no i oczywiście mieszkańcy są jak najbardziej przeciw, bo chcieliby od razu to rozebrać. Z drugiej strony, no nie ma za co i nie ma też jakiejś alternatywy za bardzo na ten moment. Także no raczej lipa. Ruch kolejowy w ogóle jest przywrócony pod estakadą, także można próbować jakoś dojechać pociągiem, ale no niestety w tych stronach nie ma póki co takiego luksusu jak bezpośredni dojazd pociągiem z Bytomia do Katowic. Było coś takiego, ale przez to, że w Katowicach robi się dwa tysiące sto trzydzieści siedem inwestycji, e, kolejowo-drogowych i pozamykana jest większość wiaduktów i tak dalej, to niestety w tym momencie trzeba by się przesiadać w Chorzowie. Stestujemy dzisiaj busa, którym normalnie bez jakichś wielkich kroków powinno się stąd do centrum, czyli do Skargi w Katowicach dojechać za jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Z korkami czterdzieści, nawet czasem pięćdziesiąt. B T W za parę dni, od kiedy to nagrywam, będzie z Bytomia można dojechać w końcu gdzieś dalej niż do Gliwic, bo będą dalekosiężne połączenia do Poznania, Krakowa, Trójmiasta. Tylko na okres jakichś dwóch miesięcy, ale może to jest jakiś dobry probierz na przyszłość. Hala dworca wygląda wciąż w pytę.
Czego nie można powiedzieć w żadnej mierze o dworcu autobusowym, który jest y, chyba najgorszym dworcem autobusowym Górnego Śląska. Jeszcze kurwa z tą blachą urwaną na tej laubie. <laughs> Jezu. No, mam nadzieję, że pożyję na tyle długo, żeby tu przyjść kiedyś i jadąc gdzieś nagrać. Ło, patrzcie, ale jest wypaśne centrum przesiadkowe w Bytomiu. Ale bym tak z entuzjazmem się nie rozpędzał póki co. czternasta pięćdziesiąt dwa. Do startu gotowi.
Wszystkich zamek. I chodźcie, powiem, o co to chodzi.
piętnasta czterdzieści dziewięć, czyli godzina bez trzech minut. No biorąc pod uwagę, że ten najgorszy moment, czyli objeżdżanie tej estakady, skręt przed nią w prawo i jechanie tam przez Chorzów zajął nam jakieś, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut, no to udało się zajechać zaskakująco nieludzko sprawnie. A tymczasem proszę bardzo, słoneczne, letnie Katowice. Palmy kwitną, ludzie chillują bombę nad Rawą. Ale tu jest ruch, ale tu jest akcja jak na Bronxie. Anegdota podróżna, siedzę sobie w autobusie, no oczywiście multikulturowo, po prawej jakaś pani nawija coś po ukraińsku albo po rosyjsku, bo ja poza poszczególnymi słowami tych języków nie potrafię za bardzo rozróżnić. Z przodu jakieś, prawda, ciemni panowie Hindusi, coś tam, tunak, tunak. No i po lewej mojej stronie siedzi tako fajno śląsko uma, tak siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt lat staro. Tak mówię, a to nasi ludzie, to zagadam coś w tej długiej podróży i mówię, co, ale pieronowo długo się na te Katowice jedzie, nie? A ona tak patrzy i na mnie i... Što? To już jest poważny znak czasów. Żeby nie popadać w przesadnego zachwyta, obejrzymy, ile zajmie i jak będzie wyglądać droga powrotna po godzinie siedemnastej. Ciepło jest, schłodzę was, żebyście się nie przegrzali.
pięćdziesiąt minut o takiej godzinie? No przecież to jest luksusowo. Znaczy to jest i tak dłużej niż to powinno zająć z estakadą nawet w największych korkach, ale o takiej godzinie to się spodziewałem jazdy jakieś półtora godziny. No i widzicie, wszystkie te głosy o katastrofie komunikacyjnej były mocno przesadzone. Ta trasa autobusem pokonana w-, powinna zająć tak z pół tego, no. Ale no widzicie, jakoś tam dojechać się da. Nie wiem jak z jazdą tramwajem. Czy w ogóle się jakoś da. Jak zostawicie tysiąc łapek w górę, to testujemy na następnym filmie. To był Niklaus Pieron, Boston, Massachusetts, Beuthen, Oberschlesien, zawsze na miejscu zdarzenia, zawsze z ręką w batkach, yy, znaczy na pulsie. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę i widzimy się wnet, nara, kurwa, cześć, see you, papa, arrivederci, auf Wiedersehen, pyrsk, ciao, do swidania i w pizdu.